Magazyn Cire Cafe Online zabierze Państwa teraz do bardzo ciekawego miejsca. Będziemy za chwilę w L'Oréal Warsaw Plant, pierwszej zielonej fabryce marki L'Oréal. Mamy wyjątkowego przewodnika po tym miejscu. Naszym gościem jest pani Ewa Urbaniak, dyrektorka zarządzająca fabryką. Dzień dobry, witam panią.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Patrzę sobie na tablicę informacyjną przy wejściu do tego miejsca, widzę napis Zielona fabryka. Co to oznacza?
L'Oréal Warsaw Plant to fabryka, która nigdy nie śpi i produkuje kosmetyki z pełnym poszanowaniem otoczenia oraz zasobów planety. Ten rok jest dla nas szczególnie ważny, ponieważ obchodzimy 25-lecie naszej fabryki i z dużą przyjemnością podsumowujemy, jak wiele przez te lata udało nam się osiągnąć. Przede wszystkim fabryka w Kaniach ma srebrny certyfikat LEED, potwierdzający spełnianie wysokich standardów w dziedzinie ekologicznego budownictwa, a system zarządzania środowiskowego, który wprowadziliśmy, jest zgodny z normami ISO. Oczywiście podchodzimy kompleksowo do wyzwań związanych z ochroną klimatu i przechodzimy naszą transformację wewnętrzną już od wielu, wielu lat. Nowy program, który wprowadziliśmy w 2020 roku, L'Oréal for the Future, czyli L'Oréal dla przyszłości, stawia przed nami pewne zobowiązania. Na przykład do 2025 roku mamy zostać fabryką zeroemisyjną. Na dzień dzisiejszy już energię posiadamy z wiatraków i elektrowni wodnych, natomiast szukamy alternatywy dla gazu. Ale mamy tutaj pomysł, zaczęliśmy projekt i mamy nadzieję postawić biomasę, dzięki której będziemy mogli ogrzewać budynek oraz posiadać parę do produkcji. W fabryce także już od ponad 20 lat nic nie wywozimy na składowisko. Wszystkie nasze odpady są przetwarzane lub ponownie je wykorzystujemy, albo odzyskujemy z nich energię. Mówimy w fabryce, że nadajemy drugie życie naszym odpadom. Z naszych odpadów powstają doniczki plastikowe, płyny do spryskiwaczy do samochodów czy cegła. Także staramy się cały czas w naszej działalności jak najbardziej zmniejszyć wpływ środowiskowy naszej fabryki.
Widzowie magazynu Cire Cafe i czytelnicy portalu Cire przyzwyczaili się, że jak mówimy o surowcach, to zawsze w aspekcie energetyki, ciepłownictwa, ostatnio częściej też w aspekcie gazownictwa, ale takim surowcem jest też woda. Jaki jest wasz pomysł na zarządzanie wodą w fabryce?
Woda to jest bardzo cenny surowiec dla nas. W wielu kosmetykach jest woda, dlatego też już od wielu lat zmieniamy nasze programy mycia i dezynfekcji. Wprowadziliśmy innowacyjny program mycia parą.
Ale to było niewystarczające do tego, aby osiągnąć nasz cel redukcji wody o 60% w stosunku do 2005 roku. Dlatego też w 2020 roku powstała nasza stacja recyklingu wody, dzięki której zawracamy naszą wodę, oczyszczamy ją i ponownie wykorzystujemy do procesów okołoprodukcyjnych, czyli mycia i dezynfekcji. To tak naprawdę takie nasze zielone serce fabryki. A kolejnym krokiem chcielibyśmy zostać fabryką o obiegu zamkniętym, czyli wykorzystywać tylko wodę do produktu, natomiast całą pozostałą wodę zawracać, oczyszczać i używać ponownie do procesów okołoprodukcyjnych.
Raz jeszcze wrócę do naszych widzów. Podejrzewam, że jest jakaś grupa osób, która przyzwyczajona jest do takich paradygmatów tej wczesnej rewolucji przemysłowej lat 70., 80., w której to, jak doskonale pamiętamy, mało mówiło się o tej wrażliwości, jeżeli chodzi o planetę, ekologię, środowisko, to otoczenie biznesowe. W takim razie w imieniu sceptyków pytanie zasadne, po co to wszystko?
Po co to wszystko? Tak naprawdę to jest nasza odpowiedzialność biznesu, a także etyka biznesu. Jako lider beauty, beauty to piękno, ale to także piękne środowisko, czyli czyste środowisko. Dlatego czujemy się odpowiedzialni za to i jako lider chcemy wprowadzać i nadawać nowe trendy, które pozostali będą naśladować i wykorzystywać. Poza tym nasi konsumenci też coraz bardziej zwracają uwagę na to środowisko. Widzimy zwrot w stronę naturalnych kosmetyków, a także poszukiwanie jak najmniejszego wpływu na środowisko przez firmy kosmetyczne.
W tym DNA macie pewnie wpisaną też edukację, bo z nie wszystkimi tematami spotykamy się na co dzień, trzeba się z nimi oswajać, trzeba je zrozumieć, po to, by móc swobodnie też przekonywać swoich najbliższych. Jakie projekty edukacyjne realizujecie?
Tak, zgadza się. Mamy wiele projektów edukacyjnych. Oczywiście edukujemy naszych pracowników, tłumaczymy im, wyjaśniamy, na czym polega to zmniejszanie wpływu środowiska przez każdego pracownika w naszej fabryce. Ale także edukujemy dzieci w lokalnych szkołach, edukujemy dzieci naszych pracowników. Razem z lokalną administracją uczestniczymy w wielu projektach ekologicznych, które się dzieją w naszym otoczeniu. Sadzimy drzewa, zbieramy różne odpady. To takie działania, które prowadzimy w fabryce. Natomiast jako koncern wprowadzamy też różne innowacje, na przykład na produktach naszych pojawiają się z tyłu na etykiecie informacje, jak należy sortować odpad, gdzie do którego pojemnika powinna trafić butelka, do którego pojemnika powinna trafić etykieta z danego produktu i będzie można odczytać już niedługo, jaki wpływ na środowisko ma dany produkt.
Często jak rozmawiamy o tej transformacyjnej dekadzie, bo jak słyszę, ta transformacja dotyczy również branży beauty, no to mówi się, mocno wierzę, że to jest bardzo uzasadnione twierdzenie, że rachunek za to wszystko, co w tej chwili jest i co się dzieje, jakie działania są podejmowane, wystawią nam kolejne pokolenia, kolejne pokolenia konsumentów, waszych klientów, kolejne pokolenia waszych pracowników. Proszę tak w nieco szerszym aspekcie powiedzieć, jaką widzi Pani przyszłość przed waszą marką, przed L'Oréal, ale też przed całym segmentem beauty? Co tutaj w tej chwili się dzieje, co wysyła taki mocny sygnał, że idzie nowe?
Dzieje się bardzo dużo. To, co już wspomniałam, ta transformacja u nas trwa już od bardzo dawna, bo już od 2013 roku, gdzie ustanowiliśmy sobie pewne cele, a teraz mamy nowe cele związane z środowiskiem. To, co powiedziałam, klienci też zaczynają wymagać, aby to poszanowanie środowiska było widoczne. Mówimy tutaj na przykład o plastiku, który powinien pochodzić z recyklingu. Więc idziemy w tą stronę, szukamy nowych innowacji. Mogę powiedzieć, że już na dzień dzisiejszy w fabryce 65% moich butelek, w których znajduje się szampon, odżywka czy woda micelarna, pochodzą właśnie z recyklingu. Ale jako koncern tak naprawdę szukamy różnych innowacyjnych rozwiązań. Podpisujemy ze startupami, podpisujemy różne umowy po to, aby szukać tych nowych rozwiązań, które pojawiają się na rynku i po to, aby nasza działalność miała jak najmniejszy wpływ na środowisko.
L'Oréal Warsaw Plant, pierwsza zielona fabryka marki L'Oréal. Dziś gościem magazynu Cire Cafe Online była dyrektorka zarządzająca fabryką pani Ewa Urbaniak. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.